Oblicz miejsca zerowe następującej funkcji. Zadanie to jest bardzo podobne do zadania dziesiątego z części zamkniętej, no i zrobimy je w analogiczny sposób. Mianowicie nasza funkcja jest określona dwoma różnymi wzorami dla xów mniejszych bądź równych zero i dla xów większych od zera. Czyli rozpatrujemy dwa przypadki. Pierwszy przypadek e, dla e, xów e, mniejszych bądź e, równych zero. E, no i w tym przypadku nasza funkcja f od x wyraża się wzorem f od x równa się dwa x plus jeden. No i <clears throat> teraz możemy policzyć już miejsca zerowe tej funkcji w tym przedziale, czyli dla xów mniejszych bądź równych zera. Miejsca zerowe liczymy tak, że przyrównujemy wzór funkcji do zera, czyli piszemy dwa x plus jeden równa się zero, czyli dwa x jest równe minus jeden, czyli x jest równe minus jedna druga. No i sprawdzamy teraz, czy to miejsce zerowe, które nam tutaj wyszło, czyli x równy minus jedna druga, spełnia nasze założenia, czyli czy jest mniejszy bądź równy zero. No i oczywiście tak, minus jedna druga jest mniejsza od zera, czyli jest to dobre miejsce zerowe naszej funkcji f od x. Pozostaje do sprawdzenia jeszcze drugi przypadek, czyli sytuacja dla xów większych od zera. No i dla xów większych od zera funkcja f od x określona jest wzorem f od x równa się x plus dwa. No i liczymy teraz miejsca zerowe funkcji określonej takim wzorem, czyli przyrównujemy wzór funkcji do zera. X plus dwa równa się zero, czyli x jest równe minus dwa. Sprawdzamy, czy to miejsce zerowe, które nam wyszło, spełnia warunki, warunki tego przedziału, czyli czy jest większe od zera, czy x jest większe od zera. No i oczywiście w tym przypadku x nie, nie spełnia tego warunku, ponieważ minus dwa jest mniejsze od zera, czyli to nie jest miejsce zerowe naszej funkcji f od x, czyli reasumując, mamy tylko jedno miejsce zerowe, x równe minus jedna druga.